Cześć, dzisiaj zaczynamy z takiego oto zręba. Jesteśmy na ulicy Lotniczej dwadzieścia jeden w Elblągu. Jest z nami też elbląski M K, ale nie ma go teraz aktualnie w windzie. Został on na zewnątrz. I z-, jest z nami również Pasjonatka Wind, nowy kanał. Także można wbić. Niedługo powstanie. Więc jedziemy. Tutaj mamy...
O, jak już nie zatniemy się, ty dobrze chodzi. Wsiadamy?
Wysiadamy na ósmym. Jeszcze zrobię prezentację windy od zewnątrz. Tak ona wygląda. Mamy oświetlenie, wiadomo. Jeszcze tutaj krańcowy. I tutaj mamy panel windy, a my widzimy się w kolejnej windzie. A jeszcze chciałem tylko wspomnieć, że tutaj niestety wymienili pięknego zręba na niestety taką oto pilawę. No niestety jest to smutna informacja. Jest, jeszcze jest ona niezdatna do użytku, ale niedługo myślę, że będzie już gotowa. No więc widzimy się w kolejnym bloku. Dobra, znajdujemy się w kolejnym bloku na Lotniczej dwadzieścia trzy i jedziemy sobie tym zrębem. Zmodernizowanym oczywiście przez dźwig.
Chodź.
Wchodzimy. O, trzymam drzwi.
Trzymaj.
Elbląski M K jedziesz? Nie. Dobra, Elbląski M K zostaje, a my znowu jedziemy z pasjonatką wind.
Które piętro?
Yy, szóste. Dobra, tutaj mamy y, numery. Telefony alarmowe w przypadku awarii. Tutaj proszę zobaczyć, jak nam się fajnie zmienia. Tą windę nagrywał też chyba Mati zero osiem, ale nie ma go dzisiaj z nami. No i szóste.
Wiem.
Dobra, wychodzimy. No i to jest prezentacja windy od zewnątrz.
Chodź teraz tam pojedźmy.
Dobra, zaraz pojedziemy tą drugą. Tutaj mamy jeszcze panel. Dobra, więc widzimy się w kolejnej windzie. Dobra, jesteśmy w kolejnym bloku na Lotniczej siedemnaście. Wchodzimy sobie do windy. Oczywiście do zręba, jak w całej tej składance.
Dzięki.
Ogólnie Elbląski M K nie będzie z nami jeździł, jakbyśmy się zacięli, to nas wyciągnie. Więc jedziemy sobie na szóste. Dobra, jedziemy sobie. Jedziemy sobie windą.
Na szóste?
Tak.
A tu się nie zatniemy.
Raczej nie. Ale tak
Co? O Boże.
dziwny odgłos. No ale cóż, zręb to zręb. Prezentacja windy. One w zasadzie wszystkie wyglądają tak samo. Różnią się tylko oświetleniem.
Tylko każda jest inna.
No, czymś się tam zawsze różnią.
W innym bloku są.
Tak.
Więc... No dobra, więc widzimy się w kolejnym bloku. Ogólnie sorry, że nie nagrałem bloku numer dziewiętnaście, ale
Ale podobno te windy dostały głupawki, coś się z nimi dzieje.
w ogóle no pan nas nie wpuścił.
No ja też raz, słuchajcie, pociągnąłem tam za klamkę i okazało się, że winda stoi, nie? Także...
Także sorry. No i widzimy się w kolejnej windzie. Lotniczej trzynaście.
I weź tutaj ósme naciśnij. Ósme!
Ósme. Okej. W ogóle ta winda bardzo duża, bardzo ładna.
Ale duża winda, nie? No, mega zadbana.
Tutaj jest lustro, ale którego wam nie pokażę. No i tutaj, tutaj mamy też taką ścianę X D. Mamy oświetlonko. W ogóle ta winda jest o wiele inna od innych. Ma takie fajne jakby marmurowe ściany. Chociaż one są z plastiku, nawet czuć.
No.
Tutaj mamy taki panel. Oj, to coś się przepaliło, ale...
Ale długo się jedzie, nie?
No jednak ósme piętro. Ta winda nie jest chyba aż tak szybka.
Już tutaj.
Wychodzimy.
Tutaj się automatycznie otwierają.
I tak wygląda ta winda od zewnątrz. Dobra. Tutaj jeszcze wam zrobię ujęcie. Tu jest ta winda, którą jechaliśmy.
A tu jest druga.
Tak, i tu jest winda obok. To była Lotnicza trzynaście, a my widzimy się w kolejnym bloku. Jesteśmy w bloku Lotnicza piętnaście, w bloku obok.
Jadę tym razem ja. O, dobra.
Tak, tym razem jedzie z nami Elbląski M K oraz pas...
Kto wsiada? Miłosz, ty wsiadasz? Dobra.
Więc teraz dla upewnienia, dla wyjaśnienia jedzie kolejowy windziarz, y, pasjonatka wind oraz Elbląski M K. Ale cichutka.
Już winda mniejsza.
<laughs> Dobra.
No ale no mniejsza.
No mniejsza, bo tamta była bardziej taka towarowa. Mamy panelek. Ale dźwięki.
Ciekawe, czy ona ma czlajma, bo już nie pamiętam.
Safety. Dobra, nieważne. Tutaj... No czekamy, dosyć długo się jedzie, ale w końcu jesteśmy.
Dobra, wy wychodźcie, ja też zaraz wyjdę.
Dobra, Elbląski M K wychodzi.
Ja jadę swoją latarkę, żeby przyjechała druga. Dobra.
Tutaj mamy taką właśnie windę.
Jedzie druga do nas.
Tutaj nie ma... To jest jakieś pomieszczenie. Pokażę wam widoczek, bo nie pokazywałem, zapomniałem ostatnio. Tutaj mamy widoczek.
Widać większość osiedla, chociaż tam jeszcze z tyłu są bloki.
Ale są silniki z maszynki.
Tutaj mamy drugą windę, którą chyba będziemy wracać.
Tak, ona zaraz przyjedzie, to jest meblowa, już duża winda to jest.
Tak, to jest po prostu większa, więc to jest praktycznie to samo, więc nie będę jej nagrywał.
Ma też większy udźwig.
Więc widzimy się w kolejnym bloku. Wiecie co, jednak wam ją nagram, bo jest ona trochę inna. W sensie jest ona większa po prostu, ale jeszcze ma takie fajne...
Jest to większa winda. I ma trochę większy udźwig też.
Tak.
To jest pewnie, żeby kabiny nie poobijać.
Tutaj panel jest taki sam, ogólnie większość rzeczy jest taka sama.
W dwadzieścia jeden wymieniają pilawy i to jest najgorsze. W sensie z Reba wymieniają na pilawę.
Dobra, tutaj mamy jakieś powiadomienia. Zakaz palenia, wiadomo. I co, jak Elbląski Anka oceniasz tą windę?
No to jest dziesięć na dziesięć.
No, czyli dobra jest.
Będzie że No, to i tak, kontrola techniczna dobrze wkłada.
Dobra, wychodzimy. I tutaj mamy ujęcie windy. Więc widzimy się w kolejnym bloku, teraz już na serio. Dobra, teraz jesteśmy na ulicy Lotniczej.
trzynaście A.
Jest to winda Translift. No i zwołujemy ją.
Ona stoi na parterze.
A, no dobra. Też ona jest taka większa, taka bardziej też towarowa.
I na dziewiątkę lecisz.
Elbląski M K tym razem nie jedzie. W razie czego, żeby nas wydostać X D. W ogóle zaraz wam pokażę oświetlenie, bo jest ono bardzo ciekawe.
No.
Nietypowe, bym powiedział.
No, takie kilka małych lampek.
Tak, nawet więcej niż kilka. Możecie sobie spojrzeć. Właśnie tak ono wygląda. No. Jest też takie ujęcie z tyłu. W ogóle ten panel jest strasznie duży. Długi nawet.
I ta winda już szybciej jedzie, nie?
Tak.
To jest dziewiąte piętro i mega szybko żeśmy dojechali.
Dobra. Więc właśnie to była ta winda Translift, tak zwana. No to jest akurat jedna winda, więc widzimy się już w kolejnym bloku. Jesteśmy na ulicy Lotniczej jedenaście.
To jest Translift pomieszany z Wibrą, dziwne dość to jest.
Tak.
Jak widać to.
To siadamy.
Siadacie, no.
Elbląski M K też nie jedzie teraz. W zasadzie będzie chyba tylko jechał jedną windą.
Dziewiąty naciśnij.
Naciskamy dziewiąte oczywiście. Elbląski M K tutaj upomina nas.
No.
Udźwig tysiąc kilo. Prędkość jeden metr na sekundę.
Dużo.
trzynaście osób może wejść. Rok budowy dwa tysiące ósmy, więc ta winda ma już trzynaście lat.
W porównaniu do innych wind to ta, duż, to ta winda dużo może utrzymać, nie?
Tak, tak. No dosyć sporo, bo to jest też taka bardziej... To są ogólnie bardziej takie towarowe windy. Tu mamy jeszcze...
Bo te pierwsze windy to były malutkie.
Mamy jeszcze panelek.
Dobra, ja zrobię krótką y, prezentację od zewnątrz i wracamy. Dobra, więc ona się tutaj zamyka. No, to była właśnie taki translift fajny. A my widzimy się już w ostatnim bloku w tym odcinku. Dobra, jesteśmy już w ostatniej windzie w tym odcinku na ulicy Lotniczej jedenaście A. Jest to też winda marki Translift. Dobra, wchodzi jeszcze pasjonantka wind. Wbiegając.
Dziewiąty.
Okej.
Dziewiąte, jak zwykle na najwyższe. No i co? Tutaj są takie system komunikacji awaryjnej.
Praktycznie to samo, co w poprzedniej.
O, Urząd Dozoru Technicznego, tak zwane U D T. W skrócie. Tutaj można zadzwonić. Tu nawet nie wiem, co jest. To jest wentylacja. Możemy zobaczyć, czy nie ozdoba. O, nie ozdoba.
O! Sły, sły, słychać wentylację.
Działa, ale nie świeci się.
Ej, co to jest?
Nie wiem, ale lepiej tego nie klikaj. Kliknąłeś to?
Nie.
To dobrze. No, tutaj panelek.
No już wysiedliśmy właśnie. I się teraz prowadź.
Więc to była właśnie ostatnia winda w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i cześć!